Ho, ho, ho! Dzisiaj Wigilia. Życzę Wam wszystkim dużo, dużo zdrowia przede wszystkim, wiadomo. E, życzę Wam również tego, żebyście, no zakładam, że jeżeli oglądacie mój kanał, to mocno interesujecie się piłką, regularnie ją śledzicie. Życzę Wam tego, żeby przy stole wigilijnym, żeby nie było potrzeby rozmawiania o piłce, żebyście sobie od tego odpoczęli, żeby sobie tego pięknego sportu nie obrzydzić tym, że rozmawiacie o nim, kiedy tylko jest to możliwe. A jeżeli już Wam się takie dyskusje przytrafią, no to życzę, żebyście mieli poczucie, że rozmawiacie z kimś, kogo podejście do futbolu e, uważacie niekoniecznie za zgodne ze swoim, ale chociaż ciekawe, żeby to nie było po prostu odbębnianie jakiejś tam dyskusji. A poza tym dużo szczerości, dużo otwarcia w rozmowach przy wigilijnym stole, tego, żeby wyrzucić z siebie jakieś bóle ewentualne, pamiętać, że święto to jest taki czas, gdzie mam nadzieję, że większość z Was ma w sobie dużo więcej niż zazwyczaj serdeczności i wyrozumiałości. Może to jest czas, żeby jakieś tam rodzinne rany zabliźnić i też z otwartym sercem podejść do reszty no, swoich najbliższych. I nie zapominajcie też o zwierzętach. Jeżeli gdzieś w okolicy jest jakiś bezdomny pies czy kot, wystawcie coś ekstra na święto dla tego zwierzaka. Jeżeli macie możliwość dać mu trochę ciepła dosłownego w domu, żeby mógł się ogrzać, to również byłoby to super. No i jeszcze na sam naprawdę koniec polecam jeszcze jedną akcję, którą sam zawsze staram się w święta uskuteczniać. Jeżeli wracacie z jakiegoś wigilijnego stołu i macie samochód, jedziecie samochodem i macie nadmiar jedzenia, zatrzymajcie się na jakiejś stacji benzynowej. E, ci biedni ludzie, którzy muszą akurat w święta pracować, naprawdę duży uśmiech e, otrzymacie w zamian i to jest jedna z piękniejszych rzecz, rzeczy, jakie można na święta otrzymać. Także polecam coś takiego zrobić. E, pozdrawiam jako lata temu też pracownik stacji benzynowej. Wesołych świąt!